Spięcie na linii Grzegorz Zengota - Jan Kvech. O co poszło i kto tak naprawdę zawinił? Cyrki w Częstochowie, zawodnicy Włókniarza wykluczeni za przekroczenie czasu. Ale oprócz tego Australijczyk w stawce Mistrzostw Europy? Ależ jak najbardziej. Kolejna mocna kontuzja Taia Woffindena. Ogromna gafa sędziego, to mogło skończyć się tragedią. Antonio Lindbaeck złapany na dopingu. Cześć, ja jestem Łukasz i zapraszam Was na garść informacji ze świata Speedwaya. Dobre wieści docierają do nas ze Świętochłowic. No w sumie dosłownie, bo stąd do Was nadaję. Prezydent miasta ogłosił, że na Skałce powstaną nowe trybuny. Prace mają rozpocząć się pod koniec roku. Rozpoczęcie każdego etapu wiąże się z zamknięciem toru. Nie chcemy robić tego w trwającym sezonie żużlowym. Gdy zamkniemy go w porze zimowo-wiosennej i wykonamy jednocześnie większy zakres prac, będzie to optymalizacja dla wszystkich. Rozwiążemy problem imprez masowych. Kilkaset pierwszych krzesełek i tak nie otwiera nam możliwości organizacji imprezy masowej, czyli powyżej tysiąca osób. Większy zakres prac w późniejszym okresie od razu da możliwość zrobienia większych zawodów u siebie. Jednocześnie zwiększymy przepustowość na koronie obiektu, gdyż chcemy wykonać także nowe schody. Dokonamy modernizacji tarasów budynku, by zwiększyć pojemność miejsc z niecałych dwustu do pięciuset osób. Problem siedzeń to główny powód, dlaczego na stadionie nie mogą odbywać się żadne zawody żużlowe, które uznawane są za imprezę masową. Połączenie środków pieniężnych z tego roku ze środkami z roku przyszłego wydaje się więc dobrym posunięciem. Dla przykładu niedawno remont stadionu zaczął się na stadionie Polonii Piła. Chociaż stadion jak najbardziej potrzebował renowacji, to rozpoczęcie prac w środku sezonu sprawia, że domowe dwa mecze Jelenie będą musiały pojechać gdzie indziej. Gdzie indziej był pan Michał Sasień podczas meczu w Łodzi w ostatnim tygodniu. W biegu dwunastym zaraz po starcie na pierwszym łuku upadł Oliwier Buszkiewicz. Na pierwszym miejscu jechał jego kolega z pary Tim Sorensen, więc sędzia biegu nie przerywał. Problem w tym, że Buszkiewicz zdecydowanie za długo zbierał się z toru, a zawodnicy wchodzący w drugie okrążenie w pierwszy łuk, gdy mijali zawodnika Bydgoszczy, ten znajdował się cały czas na torze. Ta pomyłka Michała Sasienia mogła skończyć się tragicznie, aż strach pomyśleć, co by było, gdyby któryś z zawodników uderzył w juniora. Nie dotarłem do informacji, jakoby sędzia miał ponieść jakieś konsekwencje za swoje decyzje, ale do tego chyba zdążyliśmy się przyzwyczaić. Konsekwencje za swoje czyny będzie musiał ponieść Antonio Lindbaeck i to nie pierwszy raz. Szwed znany jest z tego, że lubi wspomagać się różnymi substancjami. Na przykład kilka razy został złapany, jak kierował na podwójnym gazie. Można powiedzieć, że problemy z prawem nie są mu obce. Parę dni temu również zrobiło się o nim głośno. Szwed uzyskał pozytywny wynik testu antydopingowego. Oficjalne stanowisko brzmi, że wykryto u niego nielegalne substancje, ale jeszcze nie wiadomo, czy zostanie on zawieszony. Wszystko zależy od tego, czy Szwed bierze leki na A D H D, na co ma zezwolenie.
Obecnie w jego sprawie toczy się dochodzenie. Jeśli okaże się, że pozytywny wynik testu jest związany z jakimś środkiem dopingującym, wtedy Antonio może mieć poważne problemy. Wszak raz już kończył karierę w roku dwa tysiące dwudziestym właśnie między innymi przez problemy z prawem. Do ścigania wrócił jednak rok później. Problemy nie omijają brytyjskiego mistrza świata Taia Woffindena. Tajski oprócz kryzysu formy, jaki przeżywa od kilku ładnych sezonów, jest nękany przez ciągłe kontuzje. Podczas Grand Prix Polski w Gorzowie Woffinden roztrzaskał się w biegu ósmym. Napędzając się po szerokiej chciał wyprzedzić Kaja Huckenbecka, ale zahaczył o dmuchaną bandę i przeleciał do przodu. Skutkiem wypadku jest złamany łokieć. Jak to Tai ma w zwyczaju, pokazał zdjęcia z chwili operacji, jednak te zdjęcia nie nadają się tutaj na antenę. Pod nieobecność trzykrotnego mistrza świata Sparta Wrocław nie będzie mogła korzystać z zastępstwa zawodnika, co oznacza, że albo szansę dostanie Francis Gust, albo szansę dostaną juniorzy. Swoją szansę w Mistrzostwach Europy dostanie Max Fricke. Dla niewtajemniczonych może to być zwykła informacja. Jednak największym smaczkiem jest, że Max Fricke jest Australijczykiem. To w zasadzie pierwsza taka sytuacja, gdzie w Speedway Euro Championship, czyli w zawodach o Mistrzostwo Europy, pojedzie zawodnik spoza Europy. Druga runda odbywa się w Grudziądzu, więc to logiczne, że zawodnik G K M-u dostał dziką kartę. Ale obdarowanie nią zawodnika z Australii, czyli spoza Europy, wywołało w mediach niemało szumu. Kto wie, może to dobre rozwiązanie, żeby Mistrzostwa Europy gościły także ludzi spoza Starego Kontynentu. Turcja też większościowo leży w Azji, a jakie show zrobiła nam na Euro? Potraktujmy to jako ciekawy eksperyment. Ciekawie było w ostatnią sobotę w Łodzi, gdzie odbywała się pierwsza runda indywidualnych Mistrzostw Polski. Widzieliśmy ładne ściganie, kilka sensacyjnych rozstrzygnięć oraz chwilę grozy. Zacznijmy od tych spraw bardziej przyjemnych. Zawody wygrał Patryk Dudek, pokonując w finale Bartosza Zmarzlika i Bartłomieja Kowalskiego. Czwarte miejsce przypadło Maciejowi Janowskiemu. W biegu piętnastym doszło do niebezpiecznego wypadku. Doszło do kontaktu pomiędzy Piotrem Pawlickim a Krzysztofem Buczkowski. Buczek stracił przyczepność i wleciał w nieświadomego Bartosza Smektałę. No, wyglądało to dramatycznie. Na szczęście obaj zawodnicy wstali i o własnych siłach udali się do parku maszyn. <laughs> Mało tego, oni kontynuowali zawody. Wielkie brawa dla tych twardzieli oraz brawa dla medalistów. Sytuacja, kiedy w biegu pada wynik pięć zero, jest stosunkowo rzadka. Najczęściej zdarza się to na zawodach juniorskich albo wskutek jakichś defektów, upadków. Jednak nie wiem, czy widziałem kiedyś bieg, i to w Ekstralidze, w którym jeszcze przed startem obaj zawodnicy stojący przed taśmą zostali wykluczeni. Tak właśnie wydarzyło się w piątek w Częstochowie podczas meczu ze Stalą Gorzów. Przed startem jednego z biegów ruszał się Jakub Stojanowski, junior gorzowian. Bieg musiał zostać powtórzony, a wedle nowych przepisów zawodnicy mają jedną minutę, by zjawić się pod taśmą. Goście ustawili się sporo przed upływem czasu, jednakże lwy leciały na skręcenie karku przez środek murawy, byle zdążyć na start. I kiedy wydawało się, że bieg za chwilę wystartuje, arbiter spotkania poinformował, że wykluczeni z niego zostają zawodnicy Włókniarza Częstochowa. W mediach oczywiście rozgorzała dyskusja, że to ustawiło cały mecz, gdyż Włókniarz przegrał to spotkanie kilkoma punktami.
Maksym Drabik, który wpadł spóźniony na start, decyzję o wykluczeniu przyjął spokojnie. Ciężej z pogodzeniem się z tym faktem miał Mikkel Michelsen, któremu brakło może sekundy, maks dwóch. Trener Włókniarza Częstochowa, Janusz Ślączka, twierdzi, że minuta to naprawdę mało czasu. Tankowanie metanolu, ewentualne poprawki przy sprzęcie. No i w sumie to co on może za to, że mechanicy mówią, że zdążą rozkręcić koło i zamontować na nowo, a nie zdążyli. Według niego bieg powinien odbyć się w czwórkę. Innego zdania był sędzia Leszek Dębski w magazynie Ekstraligi, który przyznał, że to decyzja całkowicie prawidłowa. Gdyby arbiter zareagował inaczej, mógłby już nie posędziować spotkań w tym roku. Cóż, regulamin jest nieugięty i trzeba się go trzymać. Szkoda tylko, że przez to cierpi ściganie na torze. Mocne spięcie pomiędzy Janem Kvechem a Grzegorzem Zengotą. Podczas meczu Falubazu z Unią Leszno w jednym z biegów doszło do ciekawej walki z tymi zawodnikami o pozycję numer trzy. Na mecie Czech ostro zajechał drogę Zengocie. Mogło to się skończyć upadkiem. Najwidoczniej zdenerwowało to Grześka do tego stopnia, że ten postanowił nie zostać dłużny. Przy wjeździe do parku maszyn ostentacyjnie zajechał drogę Czechowi i Kvech, nie mając miejsca, upadł. Jak donosił reporter Łukasz Benz, zawodnicy musieli być powstrzymywani przez własne teamy. Na szczęście nie doszło do rękoczynów. Żużel to nie jest sport dla mięczaków, chciałoby się powiedzieć. Jednak trzeba zrozumieć obie strony. Grzegorz Zengota wraca po ciężkiej kontuzji, która mogła zakończyć jego karierę. To logiczne, że przy takiej jeździe Kvecha mógł mieć z tyłu głowy stare demony z przeszłości. Zajechanie drogi do parkingu było rzeczywiście nieeleganckie. Parę minut później Jan Kvech odniósł się do tego w wywiadzie. Nie myślę o tym. Jakbym chciał, to bym go domknął do płotu, żeby miał upadek. Nie chciałem tak zrobić, zostawiłem miejsce. Dla mnie to zawodnik, który nie umie przegrywać. Po prostu dla mnie to psychicznie słaby zawodnik. Myślę, że dwudziestodwuletni żużlowiec, też pewnie pod wpływem dużych emocji, nie powinien czegoś takiego powiedzieć o starszym koledze. Pojechał ostro, to prawda. Jednak sędzia uznał, że wszystko mieściło się w ramach regulaminu. Ten mecz wygrali Falubaziaki pięćdziesiąt trzy do trzydziestu siedem. Sprawa Unii Leszno zaczyna się komplikować. Ostatnie miejsce w tabeli i cztery spotkania. Z Grudziądzem, z którym mogą, a wręcz muszą powalczyć. Oprócz tego Wrocław, Lublin i Gorzów. Utrzymanie się w lidze będzie niezwykle trudne, ale jak zawsze czas pokaże. I na koniec chciałbym sprostować jedną informację z poprzedniego filmu. Mówiłem tam o tym, że flaga Motoru Lublin została skrojona przez kibiców Unii Leszno. Jak się okazuje, nie była to prawda. Flaga Motoru Lublin nie została do końca skrojona. Zresztą powiewała dumnie na meczu w Toruniu. Także to takie małe sprostowanie, żeby nie było niedomówień. Ja tymczasem dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, zapraszam na moje media, pozdrawiam wszystkich wspierających i do następnego odcinka. Na razie, cześć!